Dziś mam przyjemność łowić na kij Robinson Diplomat trzymetrowy, to jest do czterdziestu pięciu gram wyrzutu. Bardzo mięciutka wędka, delikatna. Do łowienia w takiej wodzie jak dzisiaj tu na kanale jest po prostu perfekcyjna. Do tego mam kołowrotek do method feeder, tak samo jak i kij, ale ja łowię po prostu tradycyjnie na koszyczek. Normalnie to jest finezja łowienia na bardzo delikatny sprzęt, ale ta wędka ma moc, żeby to Was nie zgubiło. Ona się wydaje cienka, mięciutka, ale dolnik trzyma. Zestaw jest dobrze wyważony, dobrze zrobiony i miło się na niego łowi. Marcin zarzuca, ja mam hol. O, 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 coś wychodzi. Ha, ale gdzieś podciągnąłem. Chodź, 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 chodź. Ojej. Linek chyba. O, jest, jest. Ta, o zobaczcie, jakie to jest. Nie jest duży, ale co on potrafi zrobić. Patrzcie, co się dzieje z drugą wędką. Od razu branie na drugiej. O, <laughs> to jest po prostu... O, jak walczy na drugim kiju. <clears throat> Chodź tu, przyjacielu. O. Linozaur. Może nie jest ogromnych rozmiarów, ale, ale piękny jesteś. O, pyk. No, no patrz, no to mordka po prostu się... Jesteś piękny. No. Jaki ładny. Ach.